O kur... ale jaja.
Kolejny frag od Saja i Saju po raz trzeci!
Franio, gdzie ty?
Boże, ja się... W akcji.
Ej, ja kocham, do tą, do tą, do tą! Ja zabiłem ekipa, kurwa, Brawo! Leży, ci!
Jazda, jazda.
No i wydaje mi się, że to będzie koniec tej ekipy, chociaż Beznikos będzie musiał klaczować.
Kurwa! Masz tu wszystkich, masz tu wszystkich dosłownie.
Pod, pod mostem.
Leży, zabiję, zabiję.
Nice, bardzo ładnie. Plecy, plecy, plecy. Idziemy dalej, idziemy dalej, idziemy dalej, panowie.
Dobra. Mam nadzieję, że wystarczyło.
Pogratulować trzeba. Brawo, panowie, brawo.
Banger, panowie.
Eneba kropka com to miejsce dla graczy, gdzie czekają tysiące gier i dodatków w atrakcyjnych cenach. W tym tygodniu ruszyła kolejna kampania z super promocjami na popularne tytuły oraz kultowe klasyki. A korzystając z kodu, który wyświetla się teraz na ekranie, możesz zaoszczędzić jeszcze więcej na swoich zakupach. Na Enebie zawsze możesz liczyć na szybką realizację zamówienia i pomoc dwadzieścia cztery na siedem w razie jakichkolwiek problemów, czego potwierdzeniem jest wysoka ocena na Trustpilot. Wszystkie linki znajdziesz w opisie, a my teraz przejdźmy do materiału.
No to lecimy. Jest pan Pewor. I pan Pewor kasuje Adriana one G, również kasuje Exiego.
Jest tutaj, jest.
Fuck.
Oni mają takie zero.
O zero mają, no.
Takie zero mają. Jezu.
Borys, chowaj się.
Dobra, ja jestem spokojny, jestem spokojny.
A teraz zobaczmy, co się tutaj dzieje, bo ekipa w Wronka dojechała właśnie ekipę Gawronka. No i tych fragów mają bardzo dużo. Cztery fragi Wronek, Szalony trzy, Anglik również z eliminacją. Na razie Miniuwa tutaj trochę odstaje. Franio pokonany, Gawronek pokonany. No tam będą problemy, tam będą po problemy.
Ja się raz Życie, życie, życie.
Do, są cały czas.
Po prostu jedna osoba się żyć.
Tak.
Ja uciekam. Uciekam.
Jednego poziom uciekam, jednego poziom uciekłem.
Jeden, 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 jeden też leży, no.
To jest ciężkie jest.
Czy masz tu pota jednego?
Są tam.
Ja zabiorę ten jakieś przenośne te.
Dostał dwadzieścia dziewięć.
Co mi się trafić nie da. A, bo, bo to nie jest kurwa sznycel, ja myślałem, że ta snajperka to jest sznycel. Mi się pojebało.
Nexe już widzi rywali, którzy są bardzo mocno poobijani. E, Mokry suchar pada, Nexe też poobijany i chyba jest wjazd. Jest call, dojeżdżamy chłopaki. O, i to może ich zgubić bez Nikos, dwadzieścia osiem H P na jego koncie.
Ja tu daję tą, pa, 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 spokojnie.
O, ja nie żyję, ja nie żyję, ja nie żyję.
O kurde.
Zrespi się jeszcze, czy nie?
Ja też nie żyję.
Zrespi się jeszcze.
Mnie chyba podniesiesz, mnie chyba podniesiesz.
Dobra, ja restart
Jeszcze będzie restart, no.
Proszę, żeby w nas nie lecieli. Nie lecą.
Nie?
Leci, leci, leci. Plecy dostałem, o ja pierdzielę, ty Angela pod... O kurwa.
O kurwa.
Ale najgorzej.
I sobie tu stoimy, tu stoimy i nie wychylamy się do góry, nie dajemy się im obić. United tu na dół, stoimy i nie dajemy się obić. Możecie się schować do środka i po prostu stać, jeśli, jeśli jest taka potrzeba.
Dostał, dostał, leży, leży. Ten.
Dobijaj od razu.
Biał, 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 leży drugi.
Do, dobijajcie ich, dobijajcie ich obu.
Nice.
Dobra, tą ściankę, widzicie tą ściankę? Tą ściankę co oznaczam? Na trzy, cztery prujemy tą ściankę. trzy, dwa, jeden, prujemy. Tą jedną. Ten jeden. Bij, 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 na dole, na dole, na dole. Wszyscy leżą, wszyscy leżą. Wypierdalać. Bardzo dobrze, chłopaki.
Dobrze.
Idzie jest wszystko super.
A tu jeszcze zobaczmy, jest Franio, jest Leszek. Bardzo dobra gra ekipy Izaka. Oni tych fragów mają strasznie dużo, trzynaście. I wydaje mi się, że za chwilę tych fragów będzie jeszcze więcej. A co robi pan trzysta sześćdziesiąt dziewięć Wal? No widzowie, doceńmy. Poproszę y, klap na czacie dla pana z Valoranta.
Informacja. No oni, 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 oni.
Zrobili na nas, ale luz, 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 luz.
Ty, nie mogę się ruszyć, co jest?
Wracam do ciebie.
Halo?
Nie na nas, nie na nas.
Dostałem Wracam, do, dostałem jak, laga jakiegoś.
Słuchajcie, słuchajcie, musimy przejść, musimy przejść.
Pago obijany, jeszcze lecą R P G. Pago mówi, chłopaki, co robimy, czy walczymy? E, Angelka próbuje swoich sił, ale no tam jest dojazd teamowy. E, Kenon bardzo mało H P na koncie, Kenon powalony. E, Saju jeszcze idzie pomóc swojej ekipie. Saju teraz wjeżdża, wjeżdża w plecy. Pago leży, ale Evron również.
Chodźcie na Nowciaksa, na Nowciaksa wszyscy. To może na Nowciaksa chodźcie.
Franio, gdzie ty?
Boże, ja się... W akcji.
Dostał białą jeden.
R P guj, R P guj, R P guj tam.
Biał ma.
Jeden ma zero.
Le leżę.
Mamy, mamy.
Leży jeden.
Ej, R P G w niego.
Leży drugi.
Ja uciekam.
Jeszcze leżą. Jest jeden, tutaj jeden został, jeden został.
Kurde.
Dawaj, dawaj, dawaj! Aj, powaliłem jednego, ale się nie udało.
Cześć. Szkoda, że tych portów nie mieliśmy więcej. No dobra, no weźmiemy to.
Top cztery w ogóle, bardzo dużo teamów jest. Ojoj, co tu się wydarzyło? Nie wiem. Leć! Leci! Leci w miniówę! A miniuwa tam wyklaczował tyle placementu, że chyba sam jest w szoku. Gawronek pada na rzecz Izaka. E, I czy Izak z Lechem dadzą radę? Tylko to duo żyje.
Full sprint, full sprint. Oni się biją, stary. Wykorzystaj to. Wyko nie, nie, nie strzelaj. Zobacz, krzaka masz, krzaka masz, krzaka masz.
Z ta.
Ej, gościu leży. Dobi po lewej, możesz go dobić.
Na czas, na czas, na czas, jak, jak najdłużej.
Uważaj, to jest to. On jest solo, to możesz go zabić, zabij go, spróbuj go zabić. Brawo, super, super, super. Macie trzy teamy, trzy teamy. Na sytuacji solo jest duo. Solo i duo jest.
Nie.
Izak znowu leży!
Pięknie! Nice, Boryga.
E, Nowciak chyba padnie i Miniuwa będzie miał jeden v jeden sytuację. Może teraz Miniuwa wróci do tej gry, no zobaczmy, tylko jedna eliminacja, ale jaka ważna.
Wyjdźcie na niego, bo wyjdźcie, strzelajcie w niego po prostu.
Ale mi się stresuje dupa.
Dobra, Paweł, minus pięćdziesiąt dostał. Tu za drzewem jest, za drzewem jest.
Chodzi do forta tutaj.
Nice, nice. Impuls, impuls, wybij go, wybij go! Pięknie, pięknie.
Dobra, Git!
I teraz pompy, pompy. Masz mało ammo w pompie jak coś, mało ammo.
Yeah!
Yes! Ej, ale miałem normalnie. To jest mój team!
No niestety nie daje rady. Borys wygrywa tą grę. Gra numer jedenaście przed nami, moi drodzy. Zobaczmy.
O kurde, ale dostałem spraya.
Leży.
Daj, kill me, kill me. Kill me. Lecą na nas. No i co?
Ty, gdzie on jest?
A Evron z Kiserkiem nie wiem, czy nie będą dojeżdżać, nie? Nie, oni mówią, nie chłopaki, nie idziemy, nie ma co. Natomiast dojechał tutaj Wronek i dobił Borysa, więc po tego jednego fraga Wronek poszedł, ale na tym jednym fragu oczywiście skończyło. Jeszcze gdzieś tam Anglik próbuje pomagać, ale Miniuwa i Szalony zawsze są dwa kroki za swoimi teammate'ami. Oni zawsze spokojnie a, tutaj grają.
Wszyscy do mnie na nasz pada, szybciutko, błagam.
Bije mnie ktoś z góry!
No z góry właśnie, za długo, za długo.
Sko, nasza gra z każdej strony, by the way, banger nagle.
Uciekajmy, uciekajmy.
ja pierdolę, serio.
Uciekajcie, no.
Po lewej bardziej gdzieś uciekł. Dobra, to zabieram. On w tym krzaku jest, w tym krzaku Jacob. Tu, na sto procent w krzaku jest. O. To jest on, no.
Kamyk leży!
Dobra. Używam sobie yy, tego. Solo, bo wy nie potrzebujecie.
Ej, chodź tu. Beczki, beczki można rozbić. Dostaję, dostaję. Ja mam.
Wycofka, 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 wycofka.
Ja się leczę.
Chodźcie bardziej w głąb strefy.
Mm.
Ciężko na kamień do ciebie.
Tak, tak, tak. Ja leżę.
Dostajemy z góry.
Dobra. Robię resp szybki.
Ta ręce, ja, ja próbuję żyć.
Ja kampię, w takiej pozycji, że mnie raczej tu nie znajdą, więc może się resp. Mogliśmy siedzieć w tamtym tym cały czas trochę. Niepotrzebnie troszkę.
Angelka goni, Angelka goni Evrona. Bardzo mocno pobijany Kamil, Angelka nie chce odpuszczać, wie, że tutaj jest mało H P u rywala. No i Evron prędzej czy później po prostu padnie, tylko że Angelka chyba też padnie. Zobaczmy, Angelka nie odpuszcza, nie odpuszcza Kamilowi. Kamil pada! Tak też się dzieje. Kamil wyeliminowany. O, ależ on miał tych bunkrów. Angelka teraz może tutaj... Co? Angelka nie zebrała tylu bunkrów. Angelka, bańka, bańka, Angelka! W ostatniej chwili. W ostatniej chwili bańka, ale po co tak szybko? Daj sobie zregenerować shielda. Jest tutaj troszkę ogrania brakowało. Kiserek. Kiserek pada na rzecz Wyserka.
Cały czas prują.
Tu, ej, tu jest typ, tu jest typ, tu jest tu.
trzy, dwa, jeden, go! Dobijamy, dobijamy.
Lechu, Lechu leży, Lechu leży.
Nie, wywalony, wywalony mamy. Czekamy na zone na dziesięć sekund. Klaudka z filmu i ten. Dostałem crasha gry chyba.
Co? O nie.
Chyba dosta- nie, nie rusza mi się gra. Nie wiem, czekam, co się stanie.
U nas chodzisz w miejscu. o
Chodzisz w miejscu.
Oh fuck.
Myślę, że coś mogę zrobić.
Do, do bunkra naszego chodźcie.
Ta, bunkier sobie zajmijmy nasz. I sobie na razie w nim chillujmy.
Ej, czekaj, biorę to!
Tu, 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 tu,
Posuń się, posuń się, posuń się, posuń się.
O, oni nie wzięli mojego lutu. To jest mój lut.
Masz to, Kamil.
I chowamy się, chowamy się.
Nie, nie chcę tego, pięć bunkrów tu jest.
Dobra, zajebiście. No to teraz to wra teraz wróciliśmy.
A ja jestem ciekawy, co u Merganiego. Oni gdzieś tutaj dolatują na plecy, ale nie wygląda to najlepiej, pomimo tego, że... Jak teraz zony rozdał! Poproszę o Zoni na czacie. Jakiś pokchampik, bo naprawdę ładnie to siadło. Już nawet nie było widać gościa na ekranie, a mimo wszystko dał radę.
Wejdźmy, wejdźmy tu do bunkra, schowajcie się ze mną, schowajcie się. Oni, oni, pompa w łapę. Mamy zona, pompa w łapę.
Ja mam grappler.
Widać mnie czy nie?
Chodźcie tu, nie chodźcie, nie widać cię. Ty Nexe stój tak. Trzymaj, ja trzymam pompę, stary, jak oni tu wiesz. Zajebiście, wraca, wraca! Ja tu stoję, kurwa, ja tu stoję z pompą. Niech tu się
I ktoś ich bombi, oni chyba nie wiedzą o was, Ja bym olała.
Tak, tak. Dead, dead, Franio.
Dobrze, niech się strzelają.
Już nie mam fortu więcej.
Tutaj coś, tu jest gość. Z każdej strony. Jest w tym krzaku.
Tak, on jest w krzaku, on jest solo chyba w ogóle.
Uważaj.
Dobra, to jest każda strona, nie? Może...
Ja, to jest nierealne i coś mi dzwoni jeszcze, no. Kurwa, no.
Pewor tutaj szuka, kasuje Anglika, ma jeszcze lawka, ale niczego nie trafia. E, Anglik z fragiem na Nowciaksie. Więc ekipa tam też posłabiana. Kiserek, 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 czy padnie? Padnie na rzecz... Na rzecz Pewora, ale teraz Pewor, jakie tarapaty z ekipą Quelena, jednak daje radę.
Ej, Klaudka, weź proszę beczki od ludzi, żebyś mogła w razie co, po prostu pić, pić, pić beczki w zonie, dobra?
Nie mam, nie. Masz te, masz te.
Wiesz, dwie.
Dobra, dobra, już, już, Sobie, bo już mamy.
Ja nie potrzebuję.
Wiesz, Klaudka, jak to działa, możesz po prostu zostać w zonie i sobie używać beczek.
Słuchajcie, graplują.
Kroki. Strzelba w dłoń, jedziemy.
Dobij go. Kurde!
Kurde.
Ajajaj.
Dobra, rzucam, rzucam shockwave'y. I lecimy. I od razu slajd, od razu slajdujcie, od razu slajdujcie.
My daleko trochę. Ja nie wiem, ja biorę kotwiczkę, próbuję przeżyć.
Jest chłopiec tutaj w bunkrze.
Spróbuj, spróbuj, spróbuj. Ta jest kanon u ciebie.
Leży.
Ja padnę, padam. Może podniesiecie zaraz. Biegnę kanon do ciebie.
Chłop ma tu zero.
Kanon może podnieść. Jak nie biegnie. Biegnie, kanon, do tą, do tą, kanon, do tą.
Nie ma,
Ja, ja chilluję na strefie na razie.
Ewron, to, Graj pod placement, Kamil.
O, tu jest chłop.
Ta, ta, ta.
Placement, placement, tylko placement.
Oj, rozjebał mnie. Dobra, to nic.
spokojnie, Spoko.
My żyjemy, my żyjemy. To jest nieprzeładowane! Gawronek mnie znowu kurwa klątwa.
Spoko, spoko, ja to mam.
Może na drzewo, nie wiem. Pięknie.
Ty, czemu go nikt nie chce trafić?
Aj. Dobra, ale git.
Ładnie, ładnie.
Nice. Spokojnie masz? Zajebiście.
To top cztery?
Top cztery. trzy.
Dobrze, top trzy.
Tak, Zajebiście.
Git.
Dobra, dobrze, dobrze, stary, wykierowałeś to, wykierowałeś to, chuj.
blisko, blisko, brawo, brawo, brawo.
Ja tym szefem.
Goat.
O, próbuję zaczarować, próbuję zaczarować, ale no chyba nie da rady. Bez Nikos top dwa, Pewor Nawcia top jeden, moi drodzy. Pewor Nawcia top jeden, gratulacje. Chyba im wywaliło ziomka, wiecie? I Mergani chyba ma crasha. Więc D M G z Zonem grają w dwójkę. Ta, im wywaliło, im wywaliło Adiego. Więc no, podsumowanie turnieju idealne dla tej ekipy.
Ty, tu nie lecą.
Biorę popę, biorę popę.
Ta, są tutaj.
Nad nami są.
Objechał. Loma. Loma z boku jeszcze.
Oj, musimy y, spierdzielać, spierdzielać musimy.
Impulsy.
Ja uciekam, ja uciekam impulsami.
No, zabijemy tego. R P G-iem.
Ja uciekam impulsami jak coś, więc ja
Ta, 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 ta,
dziesięć sekund.
Walę im tą rakietę.
No, tu musimy uważać, tu musimy uważać.
O kur... Ale jaja.
Sorry Franio, sorry Franio.
Luz, luz. Plecy, plecy w ogóle mamy. Ty w strefie, w strefie, w strefie. Czy tak.
Co zrobi Pewor? Pewor bardzo późno rotuje. Tylko czemu tak późno? Mi się wydaje, że to jest trochę głupota ze strony Pewora. I on jeszcze rotuje tutaj, oj tak pod górkę, pod Evrona. Musi postawić bu ten porcik, jest porcik. Nie wiem, czy nie będą, nie będą dojeżdżani. Oj, tam dostali teraz damage. Spore tarapaty, Dmajshi pada. Czemu nie rzucają więcej bunkrów? Mają tych bunkrów dużo. Kiserek ma już tylko trzy rakiety. Ale Pewor, Dmajshi padają. Pewor! To jest koniec Pewora w tej grze. Tom pada, Nawcia sama.
Co robimy, co robimy?
Zabiłem wyserka, zabiłem wyserka i go dobijam właśnie.
Dajmy temu, bez Nikosowi się teraz po prostu.
Za, zabili nam typa, zabili nam typa, ja zabiłem ekipa, kurwa, Paco leży, jebci!
Jazda, jazda, jazda.
Kurwa, frajerzy, leżeć, leżeć.
Leżeć, dobrze, ej, dobra.
Tu jest ten, tu jest ten, jak to się nazywa, nie wiem. Leży jakiś ziutek kolejny, idźcie do zona, do zona, do zona i dajcie krzaka.
Oni nie wiedzą, co zrobić.
Leży. Nice. Nice.
E, po, po kebie, po kebie, low, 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 low.
Nice.
Ostatnie, ostatnie.
Dobijajcie, dobijajcie, dobijajcie.
Rozwalamy ścianę, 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 ścianę. Rozwalamy ścianę, ścianę teraz, ścianę, ścianę. Jeszcze jeden sobą musi to być.
Nie widzę go.
Lewy fort, uwaga, dalej.
On, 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 poszedł, on solo, on solo chyba jest. Ale już nie ma tego topa.
Ej, no nie działają te bańki na wodzie! Dawaj, dawaj. Dobrze, dzięki, dawaj, proszę. Zajebiście. Bańki nie działają na wodzie.
I musicie od razu wiedzieć.
Kurde! Rzućcie na nie banie, ja pierdolę. Bańki nie działają na wodzie.
Dobra, jest ogólnie mega kaka, nie?
No.
Tu, tu, patrz, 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 leży, leży, kolejnych, tu, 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 dobijaj! Tu! Oni was rzucą!
Uwaga, Bunkra.
Oj, uwaga, uwaga, lecę!
Góra, dziewięćdziesiąt góra, dziewięćdziesiąt góra. Ktoś chyba potrzebuje, lecę.
Tu ziutek, ja, ja go idę dobić, muszę go dobić, muszę go dobić. D, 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 cała ekipa, chodźcie do mnie, kurwa, pyty luta, pyty luta!
Yeah!
Chodźcie do mnie, chodźcie do mnie, chodźcie do mnie, chodźcie
Bańka, bańka!
Spoko,
Rzucam bańkę.
Spokojnie, spokojnie, ja też biorę bańkę. Nowy grappler biorę, kurwa, leżą!
No, nie ma.
Nie, nie działaj na wodzie.
No właśnie mówię!
Dobra, jest gówno, nie?
No nie działają na wodzie bańki. Ja nie wiem, przez to na...
Ja też przez to zginąłem. Ja też przez to
Dwa razy patrzę, nie ma baniek, co nie?
Top sześć. No to jak my wygrywamy tę gierkę? Jak my koty? Jak my koty?
Nie macie dwóch pomp, ktoś?
Czego?
Pomp.
Mam snajperkę, jakby ktoś potrzebował snajperkę.
Zauny.
Restarty włączona.
Już dawno, już dawno.
A, dobra.
Chill, chill.
Teraz presja, tu presja, tu presja, różowy presja.
Idą tutaj, idą
Ja mam.
Nice.
Dobijam, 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 leży. Tego z tyłu, tego z tyłu, tego z tyłu.
Tak, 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 presja, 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 presja. Jestem, ja jestem chyba, <laughs> ja, ja chyba głosuję na strzelę.
Leci rakieta.
Uważajcie lewo, uważajcie lewo, krzaki dostawili po lewo.
Ej, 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 uwaga!
O kurwa, snajpę dostałem, podnieś mnie, podnieś mnie, podnieś mnie, szybko, kurwa, podnoś mnie! Mamy bańkę czy coś?
Nie, nie,
Tak.
Tam wracamy, tam wracamy, chodźcie! Podnieście mnie szybko, szybko, kurwa, podnieś mnie, podnieś mnie, Mati, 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 kurwa, dawaj grappler do mnie i mnie podnieś, podnieś
Ja tiru, tiru robię niestety.
Mati,
mnie w tym boksie, kurwa! Podnieś mnie w tym boksie, szybko! Kurwa, błagam cię!
No i wydaje mi się, że to będzie koniec tej ekipy, chociaż... R P G, R P G, papa! O! Przeżył to jakimś cudem Mati Skater. Nie otwieraj tych drzwi, chłopie, zamknij drzwi. Beznikos będzie musiał klaczować.
Bijcie tych ludzi za nami, za nami, lejcie w nich, lejcie w nich. Lejcie drzewo, bijcie drzewo. Ja rzucam porty, rzucam porty, spokojnie. Kto ma porty jeszcze? Kto ma porty?
Ja.
O, dobra, musicie grać, musicie grać.
Rzucam porty, rzucam porty, rzucam porty.
Tak, wyrzuć.
Cztery.
Bokiem, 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 spamuj spację i slajduj, spamuj spację i kontrol. W sensie spamuj spację. Jest typ, jest typ, jest typ przed nami. Rzucam bunkier.
Rzuciłem.
Delikatnie bunkier, na spokojnie. Idziemy z bunkrami, idziemy z bunkrami, bardzo dużo bunkrów. Spamujcie bunkry jak tylko chcecie.
To, ty, ty masz
jeden chłop za siedemdziesiąt, biegniemy, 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 biegniemy. Spacja, spacja, kucaj, spacja, kucaj, spacja, kucaj, spacja, kucaj. Osłona. Oni się respią tutaj, presja, presja na różowym. Dobra, zginęli, zginęli. Biegniemy dalej, nie jesteśmy w strefie, nie jesteśmy w strefie.
Drużyna Evrona tutaj powinna na spokojnie teraz to domknąć, skoro tak bardzo pobijany jest Exi, ale zobaczmy, co też się dzieje. Q L N. Q L N, on będzie tutaj szukał magicznego klacza. Ma jeszcze bunkry, ma jeszcze bunkry, na spokojnie. Q L N dorzuca kolejny bunkier.
Ja mam, ja mam boksa.
Idę do siebie, idę do siebie! Kurwa! Masz tu wszystkich, masz tu wszystkich dosłownie. Oni o tobie nie wiedzą.
Wiedzą, kurwa, top cztery!
dobra, dobra.
Ale ja pierdzielę, dwie, dwie ekipy!
Nice, tak.
Nice, nice.
Ale mokry suchar, jeszcze to była ostatnia ekipa, którą musieliśmy. Pół, dosłownie pół metra dalej jakby strefę dało.
Lil Cookie musiałby rzucić jakiegoś magicznego impulsa. Może to jeszcze Cookie robić. No ale chyba jest koniec Cookiego. Jest jeszcze impuls.
Tu się kampi gdzieś, nie wyjdzie.
P C tutaj, od, od przystanku.
Zostają. Idziemy, idziemy, idziemy na dół, na dół, na dół, na dół.
Leży.
Tu się kampi, tak, kampi się kiser.
Palę go.
Leży.
Most, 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 most.
Ostatni, ostatni, ostatni. Lecimy, panowie! No i o to chodzi, o to chodzi, o to chodzi, o to chodzi.
Zajebiście.
Ciągle to trzy?
Dwa, dwa.
Dobra. Mam nadzieję, że wystarczyło.
Brawo.
O kurwa.
Wow,
Nie, nie wiem, kto wygrał lasta. Kto wygrał?
Brawo, brawo.
Ja pierdzielę.
Evron, Evron, Evron.
Ej, nice!
Q L N top dwa, gratulacje. Evron wygrywa i wygrywa cały turniej drużyna Evrona. Trzeba po, po, pogratulować, trzeba. Brawo panowie, brawo.
Banger, panowie.
Gratulacje.
Ua, Bardzo,
Gratulacje. Idę do top, top dwa tutaj do Frania. Super chłopaki, macie top dwa.
Sztos.
Gratulacje, gratulacje. dziesięć tysięcy złotych, tak? Czy dwanaście? Czekajcie, idę sprawdzić. Chyba, e, chyba dwanaście. dwanaście tysięcy złotych, gratulacje ekipa.